Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Marcin Najman, jego drużyna Pierścienia. Witam serdecznie.
<laughs> Tak, witam was serdecznie i tak jak powiedziałeś, z całą swoją drużyną Pierścienia są tu moi gladiatorzy, ale jest również mój cesarski medyk Andrzej Czyżewski, więc jakby tu doszło do jakiejś scysji, jakiś tam
Medyk. Składam wszystkich.
no to swoją drogą, ale tak fizycznie również, więc jest Andrzej w pogotowiu, jakby gdzieś tam ręka się delikatnie dzisiaj potargała, to wiem, że na miejscu mi ją poskłada.
Marcin, ale kogo ty się tak obawiasz, że całą drużynę zebrałeś tutaj?
Ja się nikogo nie obawiam, ja się obawiam tylko o ręce. Nie o głowę, o ręce. Ja się nikogo nie obawiam, ja biorę ich tam wszystkich po kolei.
Marcin pokazuje tym, że oni mają się jego obawiać, a nie odwrotnie.
Brawo, no widzisz?
Proste.
Marcin, twoi przeciwnicy
To jest proste.
Jego łamią, ja go składam i wchodzi dalej.
No.
Twoi przeciwnicy, Marcin, mnożą się. Ja nie wiem jak to, jak co.
Tutaj trener Rumiak widziałem dzisiaj, jak schodziłem z panelu, lekko spocony, <laughs> bo sobie wyobraża, ile to jeszcze tej roboty będzie przed nami. No, nie ułatwiam mu tego.
Słuchajcie, kolejka jest tak duża, że mnie już to przerasta.
W Biedronce do kas są mniejsze kolejki niż do walki z tobą.
Nie, ale prawda jest taka, że zobacz, jaką miałem drużynę sparring partnerów. Leszek Grzyb, który jest prawdziwym krawerem, który chciałem go skonfrontować z tą podróbką, z tym fejkiem, kurwa, z tym kudemą. Chciałem go skonfrontować. Prawdziwy krawer pokazałby mu, kurwa, o co chodzi w te klocki. To jest jeden mój sparring partner, Krystian Rosa. No przecież to jest, kurwa, gość, który na gołe pięści rozpierdala tam wszystkich po kolei. Adrian, który również będzie teraz wchodził do freak fightów, to jest znany dosyć na TikToku kolejny gladiator, a nad zdrowiem wszystkich czuwa Andrzej Czyżewski. Kurwa, mamy drużynę pierścienia i ładujemy wszystkich, no.
Pierwszy do ładowania jest Lizak, ale tutaj się okazało, że jeszcze Adrian Cios wyskakuje.
A on wyskakuje.
Jak Filip z Konopi.
Tak, on wyskakuje, kurwa.
Chce się pokazać.
Chce się pokazać, on wskoczy, ale do butelki.
Nic więcej.
Zresztą walczyli na jednej gali z Krystianem Rosą, więc to może Krystian Rosa kilka słów o ciosie.
Moim zdaniem chłopak bez jakichkolwiek umiejętności i max pierwsza minuta i jest knockout.
No ja widzę to bardzo podobnie. No. Ja to widzę bardzo podobnie. Tak samo widzę walkę Kudemą z Leszkiem Grzybem. Leszek, ty jesteś gotowy na Kudemą?
Krystian, po tej walce to ja już
Ja. Kudemą.
Marcin, powiedz mi te zasady, jak to będzie wyglądało, żeby walka z Adrianem Ciosem się w ogóle odbyła?
Nie no, zasady są proste. Wygrywam z Lizakiem, idę po ciosa. Jest taka klauzula, że gdybym przegrał na punkty, to również idę po ciosa, ale ja takich rzeczy absolutnie nie przewiduję.
nie przewiduję.
Ja idę po swoje.
Ale słyszałem, że ty możesz nawet przegrać walkę z Lizakiem, ale przewalczyć cały dystans i tak wejdziesz do Ciosa.
Słuchaj, ale ja się...
Ale podejrzewam, że nie bierzesz tej <laughs> porażki pod uwagę.
Nie, ale dajcie spokój, o czym my gadamy? Ciosa dzisiaj, kurwa, bierze Adrian, ładuje, kurwa, na łeb. Adrian, ile ty trenujesz?
3 lata. Znaczy, no, całe życie praktycznie, 5 lat judo, 3 lata boks, więc pół życia jest gdzieś tam ze sportami walki, także cios to.
To za dużo na friki.
Nie no, przychodzi jednym, kurwa, płaskim, ładuje ciosa, także dajcie spokój, kurwa,
Od razu idzie w górę, wiesz.
Kichnąłby i przewróciłby gościa.
tutaj tak naprawdę to powinny być eliminacje, kurwa. Najpierw z moimi Rzymianami, kurwa, dopiero później do mnie. Zresztą jest tam dzisiaj eliminator ogłoszony oficjalny, Sosnowski z tym Remikiem, tak? Eliminator do cesarza, no.
Marcin, tutaj bez obrazy, ale jest takie powiedzenie, 6 na 1 to banda.
Sosnowskiego. <laughs>
Właśnie pytałem Alberta o ciebie, bo powiedziałem, że dwóch pięściarzy jest w federacji. On powiedział, że nie, że jest tylko on.
No, tak mu się wydaje, ale on naprawdę no, nie rozumie swoich myśli, więc trudno tutaj mieć do niego żal i problem. On naprawdę ciężko, ciężko analizuje to, co się dzieje obok niego, dał próbkę na... No zresztą tak jak powiedział, no zbiłem jego myśli, więc ciężko mu dojść do jakiejś konkluzji.
A to jest twoim zdaniem pochodna tego, ile ciosów przyjął w swojej karierze, czy...
Nie, niech on się nie martwi tymi, co przyjął, niech on się martwi tymi, co dopiero przyjmie.
Marcin, taka jest ta kolejka, bo widziałem, że z Albertem też chętnie byś się zmierzył.
Ale po kolei ich ładujemy i tyle, no.
MMA oczywiście.
Zapisy są do emerytury.
Zapisy są, tu Andrzej ma notes, kurwa, notujemy i jedziemy z nimi.
No dobra, ale to jak to będzie wyglądało? Najpierw jest Lizak, potem jest Adrian Cios i to na jednej gali mówimy.
Tak, później chciałem Adamka, no ale wskoczył Sosnowski, później ten Remik wskoczył, że niby chcą tu, kurwa, zrobić eliminator do mnie. Nie, dobra, nie ma problemu.
Jeszcze tutaj Konrad Karwat się odzywa do ciebie.
Nie, no on to myślę, że ten, on to myślę, że jednak da sobie spokój. Niech szuka gdzie indziej, kurwa, ja już mam kolejkę zapisaną, że ho, ho.
Marcin, więcej facetów ma na ciebie ochotę niż na dziewczyny z okładki.
Wiesz, jak to zabrzmiało głupio?
No niestety, ale to jest prawda, Marcin. No tak czy nie? Jest tak czy nie?
Ochotę na walkę.
Na walkę, no oczywiście.
Antyfakty są antyfakty.
Antyfakty.
<laughs> Ty, byku, uciekamy.
Marcin, nie no gdzie? Panowie, jeszcze chciałem zapytać o show, bo ty kolejny raz, Marcin, no robisz ogromne show na konferencji i to się widzom nie nudzi, jak czytałem komentarze.
Słuchaj, no to zasługa tych oto tutaj dżentelmenów, którzy mają również dużo poczucia humorów, którzy ze sportami walki są na bieżąco. Każdy z nich, jak tutaj widzicie, jest gotowy podejmować wyzwania i są tutaj ze mną po to, żeby również trochę takiego świeżego tutaj powietrza wprowadzić w te freak fighty. No nie, no ja do końca życia, kurwa, nie będę walczył, no to wam od razu mówię i deklaruję. No nie, a z drugiej strony masz rację.
Skąd wiesz?
To po cesarzu cesarski legion zastępuje, tak?
Cesarski Legion już jest gotowy na każdego. Po to są tutaj ze mną, żeby sobie tutaj wszystkich tutaj oblukać, popatrzeć. Nie ma problemu.
Jeszcze ostatnia kwestia, Marcin, jak oceniasz ten ruch Matiego Borka, czyli wkręcenie, zakontraktowanie Tomka Adamka w fejmie?
Wiesz co? Nie wiem, jak ten ruch oceniają jego przyjaciele z KSW. Myślę, że to jest dobre pytanie. Bo chcieli tam podobno mamę, coś tam, ten. Ciekawy jestem, jak tutaj. To pytanie tu powinieneś zadać, nie do mnie.
Dobra, to jeszcze ostatnia kwestia, bo nie można od tego uciec. Chodzą plotki, że Krzysztof Stanowski rozstanie się z kanałem sportowym. Ty jako ojciec kanału sportowego, no tutaj chyba musisz się wypowiedzieć.
On mentalnie już się dawno temu rozstał z tym kanałem. On mentalnie to jest, kurwa, w Bombaju i wiesz, i w filmach Bollywood. Także to on mentalnie już dawno temu odbił.
Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję panowie.
Idziemy, drużyna pierścienia.
Dzięki.
Gdzie jest Super Express?
Drużyna pierścienia wychodzi, tak?
<laughs> Nie, drużyna pierścienia zostaje ze mną.
Ze mną jeszcze Jacek Rumniak, witaj.
Cześć, witam.
Powiedz mi, jak jest...
Zapraszamy Legion Gladiatorów. A to znaczy Jacka nie, ale Legion Gladiatorów. Chodźcie tu.
Czy Jacek, zostałeś wykluczony chyba z Legionu?
Tak, dokładnie.
Jacek, powiedz mi, jak jest przygotowywać Marcina do walki z dwoma młodymi, jurnymi zawodnikami? No bo może się okazać tak, że właśnie Marcin będzie walczył z dwoma zawodnikami na jednej gali. A to już jest jak dla zawodnika w jego wieku, no nie jest to lada wyczyn. Czy jest to lada wyczyn?
Słuchaj, on jest rok młodszy ode mnie.
Oj, <laughs> chyba sobie przekichałem. Nie no, ale wiesz, no 20-letni chłopaki, nie?
Słuchaj, chodzi o to, że nie, to jest trudna walka bez dwóch zdań, bo słuchajcie, Marcin przez jakiś prawie rok współpracy ze mną dość dużo schudł, albo bardzo dużo.
No tak, oczywiście.
Wyszedł z takiego szeregu no, lawirowania z tymi treningami i ewidentnie widać, że to progresuje. Czasu jest mało, bo cały czas ktoś nadchodzi, nadchodzi, przeciwnicy nie są łatwi, a Piotrek jest zawodnikiem, który jest trudny, bo słuchaj, ja już mówiłem, słuchaj, to jest walka chłopaka, który będzie go całe trzy rundy będzie chciał podgryzać, wymęczyć, tak jak Likaon.
Na pewno staż treningowy w MMA ma dużo większy niż Marcin.
Likaon podgryza, biegnie, biegnie, czeka, czeka, aż padnie i dobije. Wiesz, o co chodzi? I tak Piotrek będzie się bił. Gdyby to była walka w klatce rzymskiej, której w sumie ja zaproponowałem Jackowi Murańskiemu, żeby taką wziął, bo na tym poziomie był, jeżeli chodzi o trening, że tak, wiesz, gdzie drwa rębią, wióry lecą, może się wszystko zdarzyć, to by było łatwiej. No, walka 3 na 3 by była zajebista i powiedziałbym, że walka z Piotrkiem jest stuprocentowo wygrana prawie. Ale tutaj walka jest w MMA, chłopak ma zasięg bardzo dobry, cardio ma bardzo dobre, wszystko umie, ma zdrowie, jest młody, więc będzie zasięgowo się bił z nim, będzie próbował go podgryzać z każdej strony, żeby go wymęczyć. Chodzi teraz o to, żeby Marcin skorzystał z doświadczenia, które ma i po prostu pracował, żeby wygrać tą walkę i nie rzucał się na raz, tylko po prostu pracował na to, żeby tą walkę ugrać po swojemu, czyli ciężkim ciosem, kilogramami, jak trzeba to złapać, jak trzeba to się bić.
Powiedz mi, czy ty jako aktualny trener Marcina, były trener Jacka Murańskiego, jesteś takim naturalnym łącznikiem, który sprawi, że do tej walki kiedyś dojdzie? Jak ty to widzisz z takiego właśnie takim okiem trenera, który trenował Jacka, teraz trenuje Marcina, a wiem, że Jacek ma do ciebie szacunek, Marcin ma do ciebie szacunek, a to się Spotyka, żeby te dwie osoby darzyły szacunkiem jedną osobę.
Nie no wiesz, no, nie mam kontaktu z Jackiem. Ostatni raz go tutaj widziałem na konferencji z parę miesięcy temu. Zamieniłem z nim dwa słowa dosłownie. Mam faktycznie flow do możliwości rozmowy, do tego, gdyby była propozycja mediacji, to bym był w stanie.
A tu trzeba dyplomaty naprawdę wielkiego sortu.
Nie, no my się znamy, wiesz, my się znamy, my nie spaliliśmy za sobą mostów, więc spokojnie mógłbym wykonać telefon i zaproponować, ale wiesz, ja nie wiem, jaka jest, czy Jacek chce, nie chce, on też ma kolejkę, z tego co widać.
No to prawda.
<laughs> Słuchaj, to tam nie jest łatwo, wiesz, to jeden i drugi ma kolejkę, tutaj wychodził do face to face chyba z sześcioma dzisiaj, co nie?
Ale ja myślę, że walka Marcina Najmana z Jackiem Murańskim te wszystkie osoby, które są w tych kolejkach, troszeczkę odsuwa.
Ale kto chce tą walkę zrobić?
No, to jest pytanie.
Ten Jacek jest w prime na dzień dzisiejszy.
Marcin jest tu.
Marcin jest w Cloudzie, no to jak to zrobić?
To jest już twoja kwestia.
Dwie federacje połączą siły?
Ty jesteś... Nie wiem, ty jesteś mediatorem tutaj.
Nie, no ja muszę wiedzieć, że każdy chce, tylko chce dogadać warunki, no to się możemy spotkać, ale.
Ale twoim zdaniem jest to możliwa ta walka? Tak krótko już kończąc.
Nie no, każdy zarobi forsę, no to jak nie? <laughs>
I pozostawmy to w niedomówieniu.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Najlepsze antyfakty w internecie.